Cześć!
Cześć.
Witamy też wszystkich, którzy nas oglądają. Jak się nazywasz?
Tomek Partes.
Ile masz lat?
Aktualnie osiemnaście.
Z tego co ja wiem, niedawno skończyłeś osiemnaście lat, czyli to takie świeże.
Tak. Tak.
Jak to jest mieć osiemnaście lat?
Dobrze. <laughs>
Dobrze? Tomek, z tego co ja wiem i co też słyszę od ludzi, jesteś inspiracją również dla ludzi, którzy mają dwa razy tyle lat co ty, a nawet trzy razy tyle lat co ty. Jak to jest w ogóle być dla ludzi inspiracją w tak młodym wieku?
No, takie dość ciekawe uczucie, natomiast ja tam za bardzo jakby tym się yy, nie przekładam tego jakoś mocno na życie. Jakoś mnie to specjalnie nie wywyższa.
Soduwa ci nie, od, nie uderzyła do głowy?
No nie, myślę, że nie.
To zanim powiemy dla innych, dlaczego dla nich jesteś inspiracją, to powiemy troszkę po prostu o tobie. O tobie i o twoim życiu. Jak to było? Jak to było, jak byłeś dzieckiem? Jaki byłeś? Gdzie byłeś?
Przede wszystkim zamknięty w sobie, ja, jako dziecko.
Co to znaczy?
No, nie potrafiłem uwalniać emocji. Bardzo tłamsiłem wszystko w sobie, to co przeżywałem. I może też z tego powodu gdzieś tam było mnóstwo chorób, bo za dziecka mało mnie było w przedszkolu, dużo razy chorowałem, czy to jakieś zapalenia płuc, czy inne rzeczy, jakieś zapalenia skóry, tego.
Byłeś spontaniczny w ogóle, czy nie?
Nie. Byłem taki wyciszony i bardziej zamknięty w sobie.
Nie szalałeś jak inne dzieci?
No nie.
Coś cię trzymało, jakby ograniczało?
Tak. No. Tak, y, w, pamiętam w takich klasach jeden trzy, y, gdy wszyscy wybiegali na korytarz, ja zostawałem w klasie.
Poważniejsi niż inni.
No.
Zesztywniały, choć było pragnienie, żeby biec za nimi.
Tak. Gdzieś było, ale stłamszony.
Trudno było być dzieckiem.
Trochę tak.
Jak było dalej, gdy byłeś już w podstawówce, gdy zaczęła się szkoła?
Mm. No to nadal byłem taki stłamszony, zamknięty w sobie. I przez to no, też różne rzeczy się działy jakby w moim życiu, w rodzinie, to jakieś choroby, to inne rzeczy. I te kłopoty tak się nawarstwiały na siebie, że doszło do tego momentu, że chciałem popełnić samobójstwo.
Jaka przyszła w ogóle do ciebie myśl, która chciała cię do tego skłonić? Czy to było jakieś nawarstwiło się, czy jeszcze coś się takiego wydarzyło, co...
Że nie ma sensu. To były coraz to większe nawarstwienia i w końcu jakby konkluzja z tego była taka, że nie ma sensu żyć.
Ile miałeś wtedy lat?
No byłem w siódmej klasie, to jest jakieś tam trzynaście.
trzynaście, dwanaście? Czyli masz dwanaście lat i przychodzi do ciebie myśl, że nic takiego na tym świecie nie ma, co jest warte tego, żebyś mógł żyć. I co chcesz zrobić?
Myślałem się położyć pod pociąg, po prostu.
Blisko mieszkałeś od torów?
Blisko, dokładnie.
I co ty z tym robisz dalej?
To było dość ciekawe, bo zapytałem wtedy kolegi, któremu wcześniej zmarła matka, czy on nie miał takich myśli? Czy on nie myślał o tym, żeby skończyć z życiem, no bo po co żyć? A on odpowiada, co ty, to głupota.
Wbiło się to słowo?
Wiło.
Co sobie pomyślałeś o tym, jak to usłyszałeś, że to głupota?
No myślę tak, porównałem jakby swoje problemy do jego problemów i stwierdziłem, no to może rzeczywiście jest jakiś sens życia. Ale właśnie w tym wszystkim, jak miałem te myśli samobójcze, wiedziałem, że ja sam z siebie, ja jakby siebie z tego nie wyrwę. Nie ma te, nie, nie mam takiej siły, no bo już jestem tak w ogóle w, w dole, że nie ma opcji, żebym z tego wyszedł sam. I gdzieś tam wołałem do Boga, że Boże, pomóż. Jakoś wyrwij mnie.
Jak do niego wołałeś? Tak swoimi słowami mówiłeś, Boże, pomóż mi, chcę z tego wyjść.
Tak. Tak. Bo ja nie dam rady. Ja nie, nie wiem, co mam robić.
I co się wydarzyło wtedy? Pomógł ci?
No pomógł. Jakoś myśli znikły wtedy. W tej, tak.
Zniknęły ci te myśli.
W tej siódmej klasie.
Czyli taka przyszła odpowiedź w ogóle na twoje wołanie, że odpowiedział ci Bóg i odeszły od ciebie te myśli.
Tak. Dokładnie.
I co się dzieje dalej? Masz ósmą klasę, egzaminy, pewnie też tak, szkoła średnia.
No tak. Ale właśnie jakby zostałem wyrwany z tego i już o Bogu trochę tak zapomniałem, trochę go zrzuciłem na tor. I jakby z tej pozycji ofiary stałem się tym atakującym.
Kogo atakowałeś?
No właśnie tych słabszych. Bo wiedziałem, kto jest słabszy. Wiedziałem, z, z czym się jakby borykają i jakie mają problemy. I właśnie z tego jakby zamkniętego w sobie, nadal byłem zamknięty w sobie emocjonalnie i, i w ogóle uczuciowo, ale już byłem tym atakującym. Już byłem tym, co ciśnie tych słabszych.
Ale dokuczałeś jakimś innym?
Tak, tak.
Czyli de facto jakby zamieniłeś się pozycją trochę gdzieś tam, tak?
Dokładnie.
Dało to poczucie siły, czy wcale nie dało?
Yy, poczucie siły wtedy, gdy to robiłem. A gdy wracałem do domu, to już zjazd.
To już nie. I co się dzieje dalej? Bo odpada od ciebie wielka rzecz, odpadają od ciebie myśli samobójcze, odchodzi w ogóle jakby ta śmierć z twojego życia. Ty idziesz gdzieś dalej, nadal jesteś bardzo młodym chłopcem, czternaście piętnaście lat. Co się w ogóle dzieje dalej w tych kolejnych latach?
No to w ósmej klasie, jak to zazwyczaj w ósmej, to tam bierzmowanie, takie religijne różne rzeczy.
Idziesz...
Ja chodziłem tak naprawdę do kościoła z przymusu. Mieliśmy taką kartę, trzeba było piknąć za każdym razem.
Jest coś takiego?
Tak. Na mszy, że byłem, żeby tam pozaliczać, no i bierzmowanie mieć. Totalnie robiłem to
Z automatu?
z automatu, w ogóle mnie jakby do tego nie ciągnęło. Z kolegami sobie siadaliśmy na takich schodach w kościele, tam gadaliśmy.
Ale po bierzmowaniu ja jakby nadal chodziłem do kościoła i zacząłem szukać. Zacząłem szukać Boga. Wcześniej szukałem jakby szczęścia w czymś innym, właśnie w tym dokuczaniu innym, nie? Że teraz to ja pokażę, jaki jestem kozak i w ogóle.
Dowartościuję się, zagłuszę wszystko w sobie, tak?
No, dokładnie. Tak. Tylko że właśnie jak wracałem do domu, no to już tak.
To wszystko wracało. Czyli nie da się tego w taki sposób zagłuszyć i nie da się poradzić w pewnym sensie samemu z tym nadal, tak?
Nie da się.
Czyli przestajesz odbijać kartę, zaczynasz chodzić do kościoła. Po co?
Szukam. Szukam prawdy, szukam w ogóle jakiegoś takiego też sensu życia.
Czego szukasz?
Po co ja żyję, dlaczego ja żyję?
Co dalej?
No, dokładnie.
Co dalej? I co się dzieje? Chodzisz tak, chodzisz, zadajesz to pytanie, uwalniasz te pytania w pewnym sensie w jakąś przestrzeń i co się dzieje dalej w twoim życiu?
Później, tak chodząc, zacząłem się interesować tematyką jakby duchów. Jakiejś takiej duchowości, nie wiem, wypędzania demonów i tego typu rzeczy.
Demonów.
Dowiedziałem się, że podobno y, takie rzeczy mają miejsce u mnie na osiedlu, w kościele. Y, Tylko że jeśli, jak chciałem się dowiedzieć, kiedy dokładnie, co, gdzie i jak, no to nikt mi nie potrafił odpowiedzieć na to pytanie.
A swoją drogą tak, y, troszkę taka drobna dygresja, to jest takie bardzo teraz popularne wśród młodych ludzi. Oni się interesują chyba właśnie tą tematyką demonów, tego gdzieś wszystkiego. W ogóle rozmawiałeś między kolegami, rozmawialiście o takich rzeczach, czy nie?
Między kolegami to nie. Bo jakby ja, ja wiedziałem, że oni są tacy trochę pozamykani na to.
Inaczej rozumieją. Inaczej rozumieją.
Mhm.
A ty się zaczynasz interesować i dowiadujesz się w ogóle, że są spotkania, gdzie ktoś wypędza demony, tak?
Tak. Napotykam w ogóle wywiad z takim y, Tomaszem Dorożałą y, w internecie i on tam jakby siebie nazywa, że jest egzorcystą. Ale przy okazji mówi, że nic nie ma wspólnego z katolicyzmem. I to mi się zaprzeczało, no bo jak to możliwe? Nie chodzi do kościoła, a jest egzorcystą. No takie nie do połączenia.
Nie mogłeś tego sobie jakoś wyobrazić w ogóle, jak to działa. Ale co, interesuje to ciebie?
Tak. Tak.
Jest to jakąś odpowiedzią na to, czego szukasz? Na pytania, które gdzieś ty uwalniałeś i szukasz dalej, tak?
No dokładnie. Tak. I oglądając ten wywiad, dowiaduję się no, podstawowej rzeczy, która tak naprawdę zmieniła wszystko. Że potrzebuję się narodzić na nowo.
Co to znaczy?
Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, w tamtym momencie nie wiem, co to znaczy.
Nie wiesz, co to znaczy.
Jakaś dziwna, dziwna rzecz, której nigdy nie słyszałem w swoim życiu.
Ale ty masz wtedy ile? Z piętnaście lat, szesnaście.
Tak, piętnaście.
To czyli co, musiałbyś wejść do brzucha swojej mamy znowu.
No tak.
Tak to zrozumiałeś w pewnym sensie, tak?
Trochę też tak, no. Nie wiedziałem tak naprawdę, jak to w ogóle przyjąć.
Ale oglądałem dalej i dowiedziałem się, że po prostu muszę personalnie oddać swoje życie Jezusowi. Jakby powierzyć się Mu w stu procentach. A nigdy tego wcześniej nie robiłem, no bo jakby nauczony i wychowany w, w rodzinie katolickiej, no to chodzi się, chodzi się, robi się te wszystkie sakramenty i regułki. Tak naprawdę bez większego zastanawiania się, czy to ma jakiś sens.
Czyli wcześniej, zanim ty usłyszałeś, w ogóle myślałeś, że pójdziesz do nieba, dlatego że się urodziłeś w takiej rodzinie?
Nie. Ciągle zasługiwałem. Jeśli pojawiał się tak zwany grzech ciężki, to od razu robiłem wszystko to, żeby go nie mieć. Czyli szedłem do spowiedzi, wyspowiadałem się, okej, to teraz może jakoś tam Bóg mnie przyjmie.
Mhm. Pokuta?
Ale wiedziałem, że znowu, jak popełnię grzech, to ciach ucina się ja albo do czyśćca na jakieś katorgi, albo do piekła.
I od nowa.
No.
Albo do piekła. Czyli od nowa musisz zasłużyć. I tak miało wyglądać całe twoje życie, tak?
Dokładnie. Tak.
I tu pojawia się, znajdujesz nauczanie, czy znajdujesz jakieś tam, ktoś coś mówi, że musisz się narodzić na nowo i nie będziesz musiał zasługiwać. I co ty o tym myślisz?
I będę zbawiony.
I będziesz zbawiony.
To ja wiedziałem tylko to jakby. Tylko to wiedziałem, że jest moją drogą, że muszę za tym pójść, bo inaczej umrę.
Czułeś, że to jest odpowiedź na to, co, co ty uwalniałeś, szukając prawdy?
Tak. I przede wszystkim, że to było takie nowe i nieznajome, ale ciągnęło mnie do tego.
Coś, czego nawet nie potrafisz opisać słowami.
Tak.
I co się dzieje wtedy, gdy się o tym dowiadujesz?
Postanawiam, że muszę to zgłębić. Muszę pójść za tym i co? Sprawdzam właśnie wtedy Tomka Dorożałę, wchodzę na jego kanał na YouTubie, ale patrzę, dziwne jakieś rzeczy, nie wiem, tańczą, coś śpiewają, tu coś nakłada ręce, do ludzie opadają, nie wiem, nie rozumiem tego, nie rozumiem, nie wiem, co tam się dzieje w ogóle.
Nienormalni. Nienormalni.
Ale dobra, wchodzę dalej, wchodzę gdzieś tam na jakieś strony Kościół Mocy i tam widzę, że właśnie o tym nowym narodzeniu, że każdy człowiek potrzebuje się na nowo narodzić. I tam właśnie było jakby wytłumaczone to, co to znaczy, że personalnie przyjść, osobiście, nie tam regułką jakąś, nie formułką, ale żeby sercem przyjść do Jezusa.
Sercem.
Tak.
Otworzyć serce, w którym ty dotąd tłumiłeś wszelkie emocje i dystansowałeś się od wszystkiego.
Dokładnie. Tak.
Słyszysz, że masz otworzyć te serce i wylać w jakiś sposób. I co ty robisz?
No. Idę za tym. Dzwonię do, Tom, do Tomka Dorożały. Najpierw się umówiliśmy y, przez komunikator. Mm, I on mi mówi o tym Jezusie, że to jest za darmo, zbawienie jest za darmo, że nie muszę już chodzić do tej spowiedzi, już nie muszę się bać, nie muszę mieć lęków.
I wtedy właśnie oddałem swoje życie Jezusowi przy rozmowie telefonicznej.
Nie, nie, nie była to ta informacja dla ciebie w jakiś sposób taka przerażająca, że to takie łatwe i takie normalne?
Było to dla mnie dziwne, no bo nie słyszałem o tym do tej pory, że nic tak, tak naprawdę nie muszę robić tutaj, tylko przyjąć.
Ale serce mówiło, że to prawda.
Dokładnie.
I ty w tej rozmowie telefonicznej co powiedziałeś, że chcesz tego Jezusa do swojego życia jako Pana?
Tak. I oddaję Mu całe swoje życie.
Coś się zmieniło?
Zmieniło się.
Co się zmieniło?
Duży, duży ciężar spadł.
To było pierwsze twoje, pierwsza taka myśl, takie odczucie wtedy?
Tak, bo to był ciężar właśnie tego zasługiwania, tego parcia na to, żeby być jak najlepszym i spiąć się, żeby przypadkiem nie zgrzeszyć gdzieś. Ten ciężar cały...
Czyli pierwsze, co z ciebie spadło w momencie, w którym powiedziałeś do niego, że Jezus to twój Pan i że ty zanim idziesz i powierzasz mu swoje życie, to spadł z ciebie jakiś duży ciężar, który dotąd dźwigałeś.
Tak. Mhm.
Mimo że miałeś dopiero szesnaście gdzieś chyba lat, tak?
piętnaście dokładnie.
piętnaście.
Mhm.
Czyli nawet w tak młodym wieku człowiek dźwiga już pewien ciężar, gdy tak naprawdę sam próbuje to jakoś wszystko układać. Co się dzieje dalej?
Dokładnie. Dalej dostaję nauczania, według których jakby trzeba podążać, żeby mieć dobre życie. Mówię, no to okej. Ja jakby te życie, które wiodłem do tej pory, nie było jakieś rewelacyjne, chciałem popełnić samobójstwo, byłem pozamykany w sobie, no to co mi szkodzi zobaczyć, spróbować. I nagle się okazało, że wdrażając te nauki, wdrażając te prawdy, które w ogóle Bóg dał na tą ziemię, życie zaczęło się zmieniać. Odpadały coraz to kolejne lęki, jakieś obawy.
Czyli ty po prostu z tych nauczań, tak jak mówisz, jakichś takich wykładów czy tam informacji, uczysz się tak naprawdę tego, jaki jest Bóg i okazuje się, że to jest prawda, bo ty zaczynasz zmieniać swoje życie, wierząc w tą prawdę, tak?
Tak. Mhm. I też jaki ja jestem.
I też jaki jesteś ty.
Kim ja jestem w ogóle. Jak Bóg na mnie patrzy.
I to zmienia twoje życie.
Dokładnie. Bo ja patrzyłem na siebie jako na grzesznika. Jako na tego już takiego no, w, w ostrym dole, że tak.
Słabego człowieka i niewiele wartego.
Tak.
A dowiadujesz się, że jesteś kim?
Że jestem zwycięzcą.
Że jesteś zwycięzcą.
<laughs> Dokładnie, że jestem synem Boga. Jego ukochanym synem.
Jak jesteś zwycięzcą, to znaczy, że masz moc.
Dokładnie.
Czyli zaczynasz chodzić w tej mocy, tak?
Tak jest. I to manifestuje się, to jakby przejawia się dalej w moim życiu. Że staję się coraz bardziej odważny na przykład.
Mówisz, mówisz to ludziom z najbliższego twojego otoczenia?
Tak. Od razu mówię. Jak tylko zobaczyłem, że zaczyna się coś zmieniać, od razu zacząłem mówić to dalej.
Co im powiedziałeś?
No słuchajcie, musicie się na nowo narodzić, bo inaczej poumieracie.
Prosto, <laughs> prosto z mostu.
Prosto, prosto z mostu.
Kto się rodzi na nowo?
Mój tata.
Tata się rodzi na nowo.
Tak.
Uwierzył ci w to, co do niego powiedziałeś.
Tak. No i też widział jakby to, co robiłem przy tym, czyli jak wychodziłem z religii właśnie z tego poniżenia, potępienia, to zobaczył, że no moje życie jakby się zmienia. Że wyrzucam gdzieś te takie religijne mm, obrazki i tego typu rzeczy i zastępuję to jakby swoim życiem z Bogiem.
Relacją? Masz z Bogiem relację?
Relacje. Mam.
Mówi do ciebie?
Dokładnie, mówi.
Mówi do ciebie wielkie rzeczy o tobie?
Tak.
I ty w nie ufasz?
Tak.
I to on ci powiedział, że jesteś zwycięzcą?
Dokładnie.
I ty ufając w to zaczynasz, idziesz robić wielkie rzeczy?
Tak jest. Tak to działa.
Powiedz, co takiego zrobiłeś z Bogiem?
Przede wszystkim,
Czego byś nigdy nie zrobił wcześniej?
przede wszystkim zacząłem żyć. A jak zacząłem żyć, to odwaga i wszystko to, co Boże, zaczęło się przeze mnie manifestować. Nigdy w życiu bym nie wyszedł na, nie wiem, na rynek, czy w ogóle nawet na osiedle i nigdy bym nic nie powiedział przez mikrofon, bo byłem na tyle zamknięty w sobie, że prędzej bym tam jajko zniósł, niż w ogóle coś powiedział o sobie.
O sobie jeszcze.
Tym bardziej.
Taką prawdę z głębi siebie.
Tak.
A teraz idziesz na rynek w Białymstoku i mówisz do ludzi, miałem tak, a teraz jestem taki?
Dokładnie.
Słuchają?
Niektórzy słuchają, niektórzy przechodzą.
Ja widziałam Ciebie też modlącego się o młodych ludzi na rynku. Widziałam, że kładłeś na nich ręce. Co to jest i po co to robiłeś?
Oni wtedy oddali swoje życie Jezusowi. Ja modliłem się o to, żeby pospadały z nich zaślepki, które gdzieś tam jakby świat tworzy dla, na każdym człowieku.
Nawet tak młody.
Właśnie te, tak, nawet no wszystkie te bariery, żeby, żeby oni widzieli prawdę.
Co odpowiedzieli Ci po tej modlitwie?
Jest lepiej. Spotkałem ich później, dwa tygodnie później. Mówi, że jest super, jest lżej.
Niesamowite. Powiedz, bo jeszcze widziałam taką rzecz w internecie. Widziałam Ciebie na Twoim osiedlu, na Zielonych Wzgórzach, chodzącego po tym osiedlu i po Słonecznym Stoku też. E, duże osiedle tutaj w Białymstoku. E, chodzącego z mikrofonem i z takim rogiem. Co Ty tam robiłeś?
Głosiłem Ewangelię i grałem na rogu.
Ale przecież Ty byłeś zamknięty chłopak, który bał się wyjść do ludzi, a tam widziałam, że byłeś sam.
Dokładnie.
Grałeś im na tym rogu?
Tak.
I głosiłeś do nich, mówiłeś do nich o sobie i o Jezusie, którego poznałeś?
Tak. I o tym, co przeżywałem.
I o tym, co przeżywałeś. Ile mogło być takich twoich wyjść przez całe lato?
Około pięćdziesięciu.
Około pięćdziesięciu?
No myślę, że tak.
pięćdziesiąt razy wyszedłeś sam jeden, żeby mówić do ludzi o tym, co spotkało ciebie i że też mogą spotkać tego Jezusa, którego znasz? A kiedyś brakowało ci odwagi,
Tak.
żeby jeszcze do tego mówić o sobie.
Mhm. Przede wszystkim.
Przede wszystkim. I to jest... Ty wiesz, że to jest olbrzymia zmiana w twoim życiu.
No tak, bo, bo to widzę.
Jak reagują w ogóle na to ludzie, których znasz na przykład?
Takich, których znam, czy takich, których znałem jeszcze wcześniej?
I tacy, których znałeś też wcześniej.
Przed... Okej. No to ci, którzy, których świeżo jakby poznaję, są zainteresowani tym, bo no pewnie też się z tym mierzą jakby w dniu codziennym. A ci, którzy mnie znali wcześniej, różnie. Czasem się przypatrują, czasem idą za tym od razu, bo widzą realną zmianę. Więc tak to jest.
Pytają cię, skąd masz siłę?
Czasem się zdarza takie pytanie, tak. Są zainteresowani w ogóle. Jak, jak to możliwe?
Co im wtedy odpowiadasz, że skąd masz tą siłę? Że jak to się w ogóle dzieje w tobie?
Ja mówię, możesz mieć tak samo, tylko wystarczy, że oddasz swoje życie Jezusowi.
To jest takie proste?
Tak.
To tak działa?
Dokładnie.
Czyli uważasz, że każdy człowiek mógłby, tak jak ty, wyjść z miejsca, gdzie był jakby pod powierzchnią i samemu zarządzać dalej, jakby planować swoje życie?
Każdy tak może.
Każdy może tak jak ty.
Tylko uwierzyć.
Całym sercem.
Całym sercem.
A wierzysz w ogóle w to na przykład, albo uważasz, że przed tobą są jeszcze jakieś wielkie rzeczy?
Na pewno są jakieś wielkie rzeczy przede mną. Jakie dokładnie, to nie wiem, bo żyję z wiary.
Co to znaczy, że żyjesz z wiary?
Że nie wiem, co na przykład mnie czeka w jutrzejszym dniu, ale wiem, że to będzie super dzień. To będzie mega dzień.
Czyli, że to będzie dobre i wielkie.
Dokładnie.
A skąd w tobie taka pewność?
Dlatego, że mam Boga w sobie. Jestem zjednoczony z Bogiem. I u Boga są tylko dobre rzeczy.
Czyli On ci daje tylko dobre rzeczy. Nigdy nie wróciły te myśli samobójcze?
Nigdy.
Nigdy nie wróciło pragnienie wycofania się, jakiegoś takiego stłamszenia emocji czy coś takiego?
Nie. Nie wróciło. Nie, tylko wręcz na odwrót było parcie na to, żeby się bardziej w tym rozwijać, żeby mocniej to z siebie uwalniać.
A ty masz dopiero osiemnaście lat.
Dopiero albo aż.
Dopiero albo aż. I jesteś, wiem, że jesteś inspiracją dla ludzi, którzy mają dużo więcej lat niż ty. Tomek, piękne jest to, co mówisz. I ja z całego serca życzę, żeby ci, którzy to usłyszą, wzięli sobie to do serca i zobaczyli, że tak można. Zobaczyli, jak Tomek zmienił swoje życie i zechcieli sobie, pragnęli zmienić w ten sposób też swoje życie. Tomek, dziękuję Ci za to świadectwo.
Również dziękuję.
Niesamowite świadectwo człowieka, który ma dopiero albo aż osiemnaście lat. I życzę Ci, żebyś był tym, który podbija ziemię.
Dziękuję.